Przede wszystkim chciałbym powitać wszystkich zgromadzonych tutaj dziennikarzy, reporterów. Naprawdę miło, miło widzę, jakie po prostu zainteresowanie jest tym klubem. Miejmy nadzieję, że moją osobą również. Na pewno wiedzę i doświadczenie posiadam. Jedno mogę zapewnić, że drużynie nie zabraknie entuzjazmu i chęci po prostu jak najlepszego reprezentowania klubu i regionu. Sytuacja była bardzo dynamiczna, jak Państwo wiedzą, pracowałem ostatnio w klubie z niższej ligi, jednakże po telefonie od prezesa postanowiłem spróbować podjąć wyzwanie tutaj pracy w Podbeskidziu Bielsko-Biała, z tego względu, że naprawdę bardzo miło wspominam okres, który, który tutaj spędziłem. Bardzo dobrze mi się współpracowało nie tylko z zawodnikami, działaczami, ale również z mediami i to, to, to gdzieś tam w pamięci po prostu pozostaje. Teraz chciałbym, można powiedzieć, w tym mikrocyklu treningowym, który będę miał, przyjrzeć się zawodnikom, ich dyspozycji. Przede wszystkim, wiadomo, wiele w dyspozycji fizycznej, mówię, w tak krótkim okresie czasu ciężko jest jakby cokolwiek poprawić, ale na pewno w sferze mentalnej jest, jest tutaj dużo do poprawy. Będę rozmawiał, prowadził indywidualne rozmowy z zawodnikami, no żeby dotrzeć do, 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 do przyczyn sytuacji, w jakiej znalazło się Podbeskidzie, bo w zasadzie cztery pięć kolejek wstecz, można powiedzieć, ściskałem mocno kciuki, że Podbeskidzie będzie w pierwszej ósemce i być może nawet będzie walczyło o pierwszą czwórkę, czy tam piątkę najlepszych zespołów w Polsce. No, stało się inaczej, ale oglądając te wszystkie mecze ligowe widać, że potencjał w tym zespole jest naprawdę spory, jest dość szeroka kadra. Większość zawodników, można powiedzieć, jest mi bardzo dobrze znanych, wielu osobiście, wielu z przekazów medialnych, a wielu również z gry w poprzednich klubach. Także wiedzę dosyć sporą mam na temat zespołu, aczkolwiek no, chciałbym jakby dotknąć tego zespołu w procesie treningowym i wtedy będę mógł jakieś podejmować decyzje personalne, taktyczne. Także jeszcze raz serdecznie dziękuję naprawdę za tak liczne yy, przybycie. Aż można powiedzieć, nie mogę się doczekać już pierwszego treningu. Widzę, jakie jest zainteresowanie yy, i jestem pewien, że no, całą ambicję, jaką, yy, jaką posiadam, yy, włożę w to, żeby yy, ten klub się rozwijał tak, jak się rozwija do tej pory. Dziękuję serdecznie.